Dzięki za, za to, że mogliśmy dzisiaj popatrzeć na Twój sprzęt i na to, jak pracujesz.
Również dziękuję.
Yy, powiedz mi, mm, jakie usługi w zasadzie świadczycie? Pełen zakres usług.
Pełen zakres. Praktycznie świadczymy wszystko. Od orki po uprawę, po siew, zbiór. No praktycznie wszystko pełnimy, tak?
No, trzeba przyznać, że też macie kawał sprzętu i macie czym robić, tak jak patrzę. <laughs> Niezła prasa.
Tak, no jest. Jest prasa, są przyczepy zbierające się, sieczkarnie, kombajny. Jest czym robić, tak?
Super. Powiedz mi jeszcze jedna taka rzecz, która no, dotknęła was, bardzo tragiczna zresztą całkiem niedawno, tak? Spłonęła wam hala z, ze sprzętem prawie za cztery miliony złotych. Powiedz mi, jak twoja rodzina po tym wszystkim się trzyma tak naprawdę?
No, to akurat było w lutym, no spłonęło wszystko. No, po tym pożarze było ciężko. Ale naprawdę dzięki ludziom, dzięki właśnie pomocy ludziom, ich miłe słowa wsparcia, jakoś stanęliśmy na nogi. Naprawdę było ciężko z tym, bo praktycznie straciliśmy wszystko. Bo spłonęły nam maszyny, którymi wykonaliśmy usługi. Nawet nie mieliśmy czym na, na wiosnę wyruszyć, tak? I pełnić te usługi dla klientów, nie? Ale ludzie właśnie i rodzina nas pomogli bardzo i też finansowo, nie powiem, że nie, i, i również i te miłe słowa o tych ludzi i, i to dzięki nim naprawdę znowu stanęliśmy na nogi i dalej pełnimy usługi.
Fajnie, bardzo, to jest bardzo ważna rzecz. Cieszę się, że był aż taki odzew, bo zastanawiałem się tak naprawdę, jak to jest, bo czytałem o tym. Zresztą, kurczę, no to jest niesamowita historia. Twoja mama praktycznie y, mogła zginąć, tak, w tym pożarze. Wyciągnęła ciągnik sama.
Tak, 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 właśnie akurat w ostatniej chwili jeszcze właśnie wyjechała ciągnikiem z hali. Bo akurat w domu nas nie było, mnie i taty, bo odśnieżaliśmy drogi gminne, bo jeszcze działamy na rzecz gminy oczywiście, odśnieżamy drogi i nas nie było. I tylko mama była w domu, jeszcze zdążyła jednym ciągnikiem wyjechać.
No niesamowita historia. Powiem Ci, że wyrazy współczucia, bo to jest bardzo trudna rzecz. To nie, każdy, każdemu się wydaje, że, że to się zawsze gdzieś dzieje, komuś się dzieje, a tutaj się stało akurat Wam tak i bardzo przykra sytuacja, ale bardzo fajny odzew też właśnie między innymi gminy i reakcja ludzi. To jest bardzo ważne, tak, żeby sobie pomagać w takich chwilach, bo jak zakładam, firmy ubezpieczeniowe nie zawsze yy, <laughs> stają na wysokości zadania.
Jest ciężki temat z firmą z nie?
Tak.
Tak samo i odzew w internecie był zrzutka założona przez naszych znajomych. No naprawdę nie wiedziałem, że aż taka kwota zostanie osiągnięta na tej zrzutce.
Aha.
Naprawdę też.
Tak, także powyżej tam stu tysięcy, tak, z tego co wiem, zrzutka była na sto tysięcy, już jest daleko poza yy, setką, tak, ale to też jest, przyznajmy, no to jest chyba kropla w morzu potrzeb, tak?
Tak, tak. Tak, tak, niestety. No, ale no, jest kropla w morzu, ale, ale dużo pomogła też nam na początku.
Tak, wspaniały gest. Z naszej strony też masz pomoc, to już sobie obgadamy przy, jakby po, <laughs> poza kamerą. To jeszcze jedna taka fajna rzecz, czy widzimy się w Bednarach?
Yy, Zależy wszystko od pogody, tak? Jak nie będzie, nie będziemy kosić kukurydzy, to oczywiście zobaczymy się w Bednarach.
No, mam nadzieję, że wpadniesz teraz na stoisko. <laughs> Będziemy mieli okazję gościć ciebie i twoją rodzinę.
Oczywiście.
Także do zobaczenia w Bednarach.
Również.
<laughs> Jeszcze raz.